Mamy już szóste, szósty turniej klas mundurowych województwa opolskiego i po raz pierwszy my jako powiat jesteśmy głównym organizatorem, ale mamy pełno przyjaciół, czyli wszystkie te organizacje i wszystkie te instytucje mundurowe, czyli i areszt śledczy, i jednostki wojskowe, i komendant straży, i komendant policji, i Uniwersytet Opolski, i M S, Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji i przede wszystkim Politechnika Opolska, która jest nawet współgospodarzem tych dzisiejszych wydarzeń, spowodowała to, że dzisiaj mamy właściwie wszystkie szkoły typu wojskowego, mundurowe, które są na terenie województwa. Przyjechało dziewięć szkół, czyli siedem spoza powiatu opolskiego, reszta są z województwa. I powiem, że no, do tej pory nie mieliśmy kompletu, natomiast wystartowało dwanaście drużyn. Dlaczego ta różnica? Bo szkoła w Pruszkowie, tak jak wspomniałem, to są trzy klasy mundurowe, strażacy, policjanci i ym, wojskowa.
I wystawiła trzy drużyny.
I wystawiliśmy trzy drużyny, tak żeby każdy był usatysfakcjonowany, tym bardziej, że młodzież naprawdę przygotowała się do tego bardzo dobrze. Tam jest część teoretyczna, jest, są ćwiczenia, pierwsza pomoc medyczna i zakończenie na strzelnicy, czyli jeszcze strzelanie wojskowe.